Jest chyba druga tyka. No. Jest różek. A już go też dziki obmacywały, kurde. Taką dziurę zrobił. No. Ale go dziki oblizywały. Kurde. Ale to jest do pary. Ja znalazłem gdzieś z półtora tygodnia temu. W tej chmarze ten byczek z tym rogiem to już był ostatni byk z ostatnim rogiem. Z ostatnim porożem. I ta tyka jeszcze się trafiła. Tamtego zaniosłem do samochodu.